Witam. Dzisiaj o tym jednym przekonaniu, kolejnym przekonaniu miłego faceta. I nie tylko. To jest ogólnie przekonanie większość mężczyzn, ale tutaj mówię na temat miłych facetów, dlatego że to jest kanał Niemiły Facet. Czy oglądasz ten filmik z YouTube'a, czy oglądasz ten filmik z TikToka. A więc to przekonanie, które mówi, to jest przekonanie, które wierzy wielu facetów, że każda może być moja i co się z tym może wiązać i na pewno się z tym wiąże. Dlaczego? Dlatego, że do różnych psychologów, terapeutów, czy ludzi, którzy pracują z mentalem, czy do trenerów mentalnych, bardzo dużo trafia mężczyzn, którzy właśnie mają to przekonanie, którym po prostu życie się zawaliło. Właśnie, którzy mają przekonanie, że każda może być moja. Co to ogólnie oznacza? Oczywiście, jeżeli ten filmik z Wami rezonuje, jeżeli macie doświadczenie ogólnie w tym temacie, oczywiście zostawcie komentarz, wyślijcie ten filmik dalej. Pod spodem będzie również, jeżeli oglądacie ten film z YouTube'a, będzie link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Jeżeli macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, jeżeli chcecie schudnąć albo poznać takie bardzo dobre typy, które pomogą Wam właśnie zadbać o sylwetkę. Jest to wersja książkowa, wersja w audiobooku oraz wersja w e-booku. Link pod spodem. A więc wrócimy do tematu. Dlaczego tak się ogólnie dzieje? Co to ogólnie oznacza, że każda może być moja? Kiedy facet wchodzi w dorosłe życie, szuka sobie partnerki, to bardzo często nie myśli logicznie. Bardzo często myśli, tak jak mówiłem wcześniej, myśli przyrodzeniem. Bo oczywiście ma pociąg seksualny do partnerek, które są bardzo atrakcyjne i w tym nie ma nic złego. I właśnie często właśnie faceci wchodzą w takie relacje, bo bardzo często mają ten pociąg do tych partnerek bardzo atrakcyjnych. Ale co się z tym wiąże? Wiąże się to, jeżeli mamy takie przekonanie, że każda może być moja, to często właśnie wchodzimy w relacje z osobami, z kobietami, które może nie o to chodzi, że są nie z naszej ligi, ale chodzi o to, że każda kobieta ma pewien jakby pewny poziom utrzymania. Oczywiście kobieta, która jest, im bardziej kobieta jest atrakcyjna, tym będzie miała wyższy poziom utrzymania. Tak to wygląda, dlatego że ta kobieta ma już pewne doświadczenie z mężczyznami. Była z jednym, z drugim, trzecim i oczywiście, jeżeli kobieta jest atrakcyjna, to mężczyźni oczywiście bardzo z nią chcą być, dlatego że mają większy pociąg seksualny. To jest logiczne. I teraz taka kobieta ma wybór pośród mężczyzn, w szczególności jeżeli jest młoda, jeżeli jest atrakcyjna. I wtedy taki mężczyzna nawet może jego męskie ego mu podpowiadać, bądź z tą kobietą, bo wtedy możesz zaimponować swoim kolegom. Ja kiedyś miałem też taką sytuację. Kiedyś byłem z pewną panią, nie wiem, czy ona ogląda ten filmik, ale jak na tamte czasy była bardzo, ale to bardzo atrakcyjna. Tu już nie o to chodzi, żebym się tutaj chwalił, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to przede wszystkim, wróćmy do tematu. Była bardzo atrakcyjna. Kiedy moi znajomi, moi koledzy zobaczyli te zdjęcie tej pani, bo ona jakby, pamiętam, że to były jej urodziny i ona mi na urodziny dała swoje zdjęcie. Swoje zdjęcie, które później pokazałem swoim kolegom. I widziałem w ich oczach zazdrość. Widziałem, że byli po prostu zazdrośni. Zobaczyli te zdjęcie. I tak właśnie często jest. Mężczyzna wiąże się często z kobietą, bo chce pokazać swój status, bo im ma piękniejszą kobietę, tym inaczej na niego mężczyźni reagują. Tak często miałem z klientkami, z którymi trenowałem. Kiedy widziałem, że ta klientka jest na przykład kobietą bardzo atrakcyjną, to w tym momencie mężczyźni inaczej patrzyli na mnie. To jest właśnie, bo oczywiście, jeżeli masz kobietę, która jest atrakcyjna, to twój status wzrasta. Tak to wygląda. I teraz wróćmy do tematu, bo odchodzimy od tematu. I teraz, jeżeli taki mężczyzna będzie chciał być z taką kobietą, to automatycznie będzie musiał więcej zarabiać. Będzie musiał mieć status wyższy. Ale co się z tym ogólnie wiąże? Wiąże się to, bo tak jak wiemy, pieniądze czy dobra materialne nie spadają z nieba. Trzeba na to zapracować. I jeżeli mężczyzna czy miły facet ogólnie weźmie sobie kobietę, Będzie się spotykał z kobietą, która ma wyższy poziom utrzymania, to będzie musiał na tą kobietę pracować. Tak to wygląda. Oczywiście kobiety pracują, kobiety zarabiają, ale takie kobiety inaczej patrzą. Te kobiety chcą się czuć lepiej, dlatego że mają wybór. Kiedy kobieta ma wybór, a ty jesteś petentem, a ty zabiegasz o nią cały czas, to właśnie wtedy ona jakby, dlatego że jest piękna, że może od ciebie odejść, ona jakby dyktuje warunki. Oczywiście są również mężczyźni, którzy są atrakcyjni, którzy mogą mieć wiele kobiet, oczywiście, ale to zależy przede wszystkim od wychowania, to zależy od mindsetu, to zależy jak mężczyzna zarabia, od wielu różnych czynników. Ja oczywiście w tych filmach mówię o większej ilości osób, bo nie każdy mężczyzna zarabia bardzo dobre pieniądze, nie każdy mężczyzna jest atrakcyjny, nie każdy mężczyzna dba o siebie, bo tutaj wchodzi wiele różnych czynników. I teraz mężczyzna będzie musiał się liczyć z tym, że taka pani kosztuje. Kosztuje różnego rodzaju wyjazdy, wakacje, bo właśnie mężczyźni trafiają do właśnie terapeutów, trafiają do coachów, którzy, ci mężczyźni się żalą tym coachom, żalą się tym terapeutom, tym osobom, którzy im pomagają, że moja kobieta chce mieć wózek za 20 tysięcy złotych, moja kobieta chce mieć co roku wyjazd na Malediwy, moja kobieta chce mieć to, moja kobieta chce mieć tamto. To wszystko kosztuje. A więc jeżeli zwiążesz się z kobietą, która ma wyższy pułap utrzymania, to musisz się z tym liczyć, że będziesz musiał na to pracować. Tak to wygląda. I oczywiście są panie, które, tak jak powiedziałem wcześniej, pracują na siebie, zarabiają. Niektóre kobiety zarabiają więcej od mężczyzn, zgadza się, ale jest grono kobiet, które liczy na mężczyznę. Liczy, że to mężczyzna będzie zarabiał, że to on będzie utrzymywał, a pani wynosi tylko do związku co? Wnosi swoją atrakcyjność. Wnosi to, jak ona wygląda. A więc ona myśli, że jeżeli jest piękna, atrakcyjna, to może sobie pozwolić na wszystko. To ona może mieć wymagania. I tak to niestety wygląda. Więc jeżeli mamy przekonanie, że każda kobieta może być nasza i zwiążemy się właśnie z kobietą, która ma wyższy pułap utrzymania, to możesz popaść w problemy mentalne, bo będziesz non stop pracował. Nie będziesz miał czasu na pasję, nie będziesz czasu miał na wyjazdy, bo wysokie życie na wysokim standardzie kosztuje. W dzisiejszych czasach, gdzie wiadomo, jak wszystko poszło do góry, jak to wszystko, ta inflacja cały czas szybuje, W górę, ceny rosną, wiadomo jak to wygląda. A więc pamiętaj o tym, żeby zawsze się związać. Jeżeli chcesz się związać z kobietą, to zawsze o podobnym pułapie utrzymania do swojego, bo im bardziej celujesz wyżej, to pamiętaj, wszystko ma swoją cenę. W życiu nic nie jest za darmo. I jeszcze raz, jeżeli ten film Wam się podoba, oczywiście wyślijcie go dalej. Niech więcej mężczyzn, również i miłych facetów zobaczy. Dlatego, że te zjawisko się coraz, coraz bardziej nasila. Do następnego razu. Pozdrawiam.